Szanowni Państwo, witam na kanale sześćdziesiąt trzy czterysta dwadzieścia jeden w dniu dzisiejszym. No, podobnie jak ostatnio kieruję do Państwa zaproszenie w sobotę, czyli już jutro. Tutaj w parku wokół Pałacu Myśliwskiego w Antoninie odbędzie się piąta edycja Retrospektywy. To jest wydarzenie, które nazwaliśmy Przygodzickie Biennale Sztuki. A tak naprawdę jest to kiermasz sztuki i kiermasz rękodzieła. Ponad czterdziestu twórców z całej Polski przyjedzie właśnie tutaj do Antonina, rozstawi swoje stoiska właśnie na tej przestrzeni parku. No i swoją twórczość będzie prezentowała i mamy nadzieję, że Państwo zechcą dołączyć i po prostu przyjdą, bo to nie wszystko. Poza tymi stoiskami odbędzie się na przykład bankiet u Antoniego. To będzie taki stół suto zastawiony produktami naszych partnerów galeryjnych, Galerii Operis.Artis. I właśnie będzie poczęstunek. Poza tym będzie też wideo rozmowa z Andrzejem Maleszką. Andrzej Maleszka to jest reżyser, dramaturg, pisarz i on swego czasu w latach dziewięćdziesiątych nakręcił taki serial Maszyna Zmian. I ten serial właśnie został osadzony tutaj w Antoninie. Zdjęcia do tego serialu właśnie powstawały zarówno w parku, jak i w samym pałacu. To była właśnie siedziba, można powiedzieć, głównych, yy, głównych bohaterów. No i dlatego też porozmawiamy z panem Andrzejem yy, o kulisach powstawania tego yy, serialu. Co jeszcze? Co jeszcze? No, będą koncerty, dokładnie dwa koncerty oraz takie tematyczne panele, yy, no takie dyskusyjne można powiedzieć. Całość, drodzy Państwo, będzie trwała kilka godzin. Zaczynamy o godzinie piętnastej. Yy, trwać to będzie, no tak myślę, że dobrze około do dwudziestej pierwszej, do dwudziestej drugiej, dlatego zachęcam do tego, aby tutaj przyjść. Wydarzenie organizowane jest przez Gminny Ośrodek Kultury w Przygodzicach, pod, w ramach którego działa Galeria Sztuki Operis.Artis, którą mam przyjemność z Pawłem Marciszewskim prowadzić, oraz przez Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu, bo to właśnie ten pałac za moimi plecami, można spokojnie tak powiedzieć, jest zarządzany czy kierowany przez Centrum, i Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. Także drodzy Państwo, mamy nadzieję, że pogoda dopisze i też mam nadzieję, że odwiedzicie nas w sobotę o godzinie piętnastej. Zapraszam.